Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Chcemy dzisiaj kolegom zaprezentować takie kosze transportowe do przewozu gołębi, które tutaj u nas w firmie wykorzystujemy. Wykorzystujemy je przede wszystkim tutaj w rozwiązaniach, które my tutaj staramy się wymyślać, realizować. Mieliśmy jeden film, w którym pokazywaliśmy kabinę do przewozu gołębi, taką malutką na trzy takie kosze, którą możemy zamontować na haku takim służącym do holowania przyczep w normalnym samochodzie osobowym. Tutaj jest taki kosz, powiedzmy, kosz ten jest wykonany właśnie, widzimy, z takiej lekkiej drewnianej konstrukcji, boki ma wykonane tutaj przód z siatki, widzimy, natomiast tutaj są drzwiczki, te drzwiczki są tak skonstruowane, że one samo następuje zamknięcie, kiedy je uchylimy lekko, nie zabezpieczymy, natomiast na czas transportu, czy też kiedy przenosimy wszystko normalnie, mamy zamknięcie w ten sposób zrealizowane. Tutaj od góry też jest teraz siatka, zrobimy, widzimy. No i tutaj możemy sobie po prostu gołębie wkładać i zamykać. Nie mamy elementów otwieranych góra-dół, czyli nie ma tego obawy, że tam czy byśmy czegoś nie zamknęli, gołąb nam otworzy. W tym rozwiązaniu, jeżeli zostawimy w ten sposób, to po prostu możemy swobodnie sobie tutaj zamknąć i być pewnym, że ten gołąb nie wyjdzie. Oprócz tego, że mamy te kosze w wykonaniu tutaj z siatką z góry, mamy też takie kosze z sklejką z góry. On jest dokładnie taki sam, a wiąże się to z tym, że tutaj kiedy chcemy jeden na drugi kosz nakładać, to tutaj możemy sobie położyć na górę papier i wtedy, kiedy dostawimy kolejny kosz, tak jak tutaj mamy, po prostu ten papier, bo dno mamy w tym, zaraz to pokażę. O, proszę bardzo. Są takie specjalne prowadnice, jeden kosz do drugiego pasuje, one się nie przesuwają. My do tego też stworzyliśmy taką, żeby nam tutaj łatwo było, taką malutką platformę z kółkami, że możemy sobie na tym wozić. Natomiast wrócimy do tego kosza. Tutaj, jak pokazywałem tamten, który ma pełny od góry sklejkę, tam po prostu możemy sobie na czas transportu położyć papier i wtedy ten kał, który spada poprzez róż, który w tym koszu jest, możemy sobie usunąć. Natomiast tutaj widzimy od dołu też mamy róż zrobiony, to w każdym koszu, który wykonujemy, u nas jest. Natomiast tutaj mamy tak zrobione, że przy tego rodzaju koszach stosujemy, weź Grzegorz podaj, mamy takie specjalnie zrobione, przygotowane przekładki z komorowego, z PCV spienionego. Kładziemy jedno na drugie. Kosz od góry posiada takie specjalne, widzimy, wypustki, one spełniają nam podwójną rolę. Teraz tutaj nam, widzimy, blokują tą płytę z komorowego PCV. I teraz kiedy drugi kosz włożymy na ten, one od razu automatycznie wchodzą w te dolne tutaj te kanty i tam po prostu też powoduje to, że one się nam nie przesuwają. I kiedy sobie z takich koszy ustawimy, czy w naszej kabince, możemy to też na Przyczepie, komorze tej z tyłu, czy w samochodzie osobowym, kombi takim, czy w samochodzie jakimś dostawczym, w blaszaku postawić. Te kosze nigdy nam nie będą one się przesuwać po sobie, nie musimy żadnego dodatkowego stelaża budować, tylko po prostu je tak postawimy. No wiadomo, że jechać trzeba ostrożnie, a to z gołębiami jest normalne. No i tutaj zobaczmy, też jest podobnie też rozwiązane. O, widzimy, tak. I tutaj jest co ciekawe, uchwyt. Może Grzegorz weź ten dolny zdejmij. Ja pokażę tutaj może kolegom. Nie, nie, to całe, to całe, zabierz całe. O, kolega zabrał i teraz my tu pokażemy jeszcze coś takiego. Tutaj od góry uchwyt zrealizowaliśmy w ten sposób, że też nie ma czegoś takiego, że wystaje nam tutaj jakiś kabłąk, pałąk, który stanowi automatycznie przeszkodę dla tego kosza, który byśmy drugi postawili. Tutaj możemy swobodnie jeden na drugim stawiać, nigdy nie ma, że tutaj nam coś wystaje, potem się przemieszcza. Tutaj możemy sobie po prostu złapać i przenosić. To jest kosz też bardzo lekki. I tutaj widzimy też zamknięcie w ten sposób. Tu jest otwór wykonany, to się przesuwa swobodnie. Także tutaj od razu za jednym razem stanowi miejsce, gdzie możemy wprowadzić rękę i swobodnie nosić. A tutaj po prostu sobie odsuwamy, kiedy gołębia włożymy. W ten sposób może on być przez nas też zabrany. Tak jak jeszcze raz pokażę, to jest ten mechanizm, który zapewnia dociąganie automatyczne tego bocznego panelu. I tutaj jeszcze jest ciekawe, tutaj już kolega pokaże, mamy też jeszcze z boku dorobione specjalne otwory na rączki. Grzegorz może złap to, pokażmy, o, i tak można też nosić, jeżeli sobie na przykład 3-4 takie kosze jeden na drugim położymy, to wtedy nam możemy te wszystkie kosze też razem połączyć. Mamy też w swojej ofercie taką specjalną platformę, gdzie możemy 3-4 takie kosze na niej nieść, taki specjalny pas występuje, ale to za chwilkę będziemy kolegom sukcesywnie po prostu to pokazywać. Także na razie dziękuję. Aha, jeszcze pokażmy jeszcze miarę może Grzegorz i pokażmy wymiary tego kosza. To jest tak, wysokość tego kosza w tym wykonaniu to jest 22 cm, głębokość 40 cm i szerokość 80, czyli są to wymiary, widzimy, standardowego kosza.
Jest 22 cm, głębokość 40, głębokość 80.
I teraz, o, i tu widzimy, kosz stoi. Teraz, kiedy chcemy zmontować sobie z tego taką, powiedzmy, kolumnę koszy, taki panel, to po prostu zakładamy, kładziemy tutaj taką specjalną, tą właśnie wykonaną z PCV spienionego płytę. O, ona wchodzi na te prowadniczki. Drugi kosz też na to się załapał i możemy sobie tutaj kolejne warstwy dokładać. 4-5 takich swobodnie stoi, także jakby ktoś chciał wozić, to samochodem dostawczym, tak jak mówiłem, w takim nie wiem, kady, może sobie takich kilka klatek, kilkanaście nawet w takie zestawy ułożyć. Tutaj z tyłu boki są też tego kosza wykonane, widzimy, z komorowego PCV, co to powoduje, że gołębie nigdy nie wystawią nam tutaj głowy ani łap, pazurów i w momencie, kiedy te kosze od siebie będziemy ścianami tylnymi dotykać, one nigdy nie będą tam przycięte czy też zablokowane w jakikolwiek sposób. O, tutaj tak jak widzimy są te rączki, one też, te otwory na rączki do podnoszenia, to jest dodatkowy otwór zapewniający wentylację. Tutaj też nie ma problemów z tym, żeby było dużo powietrza dla tych gołębi, także też nigdy się nie przyduszą nam. A mówię, tak można sobie tutaj jeden zestaw zrobić i z tyłu tutaj na tej ściance ustawić po prostu do tej ścianki drugi równo. Także mamy też taką platformę, o tej co wspominałem, mamy też taką specjalną platformę na 3-4 takie rzędy koszy, gdzie kiedy je do siebie ścianami tymi tylnymi, powiedzmy i bocznymi zmontujemy, to powstanie nam taki zestaw cały, taki duży, umożliwiający przewóz większej ilości gołębi. Także na razie dziękuję i wszystkich zachęcam tutaj do jakichś pytania, ktoś by miał ocenę o wykonanie takich koszy, jak szybko by mogło to nastąpić, czy też zainteresowanie, jak będzie, to zachęcamy do dzwonienia tutaj do nas na ten podany numer telefonu. Dziękuję, do zobaczenia, dobry lot.